Dzisiaj druga niedziela Adwentu. Ja bardzo lubię je liczyć. U nas w domu, w domu rodzinnym moim, na pierwszą niedzielę Adwentu szykowano zawsze wieniec. Wieniec z czterema świeczkami. I już dzieckiem będąc, uwielbiałam patrzeć na ten wieniec i na palące się świeczki. I cieszyłam się z każdej kolejnej zapalonej świeczki. No zostało mi to, do dziś jest we mnie dziecko, które bardzo się cieszy i lubi oczekiwać na święta. Zapalam te świeczki teraz sama. Nie w samotności, <laughs> ale sama. I myślę o tych, którzy wcześniej zapalali je ze mną. To takie wspaniałe misterium oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. I taka nostalgia związana ze wspomnieniami. Jedno i drugie ja okraszam zawsze wdzięcznością, że dane mi jest radośnie wspominać, cieszyć się bliskimi, dobrym zdrowiem, dbać o siebie, o bliskich i o moje otoczenie. Zachęcam, wszystkich zachęcam do takich drobnych, codziennych uniesień, nie tylko z okazji zbliżających się świąt. A na kanale Emporio Life czekam na Was w nowym tygodniu z kolejną niespodzianką. I niech nam się darzy.